Serce me bije tak szybko, więc jak odwagę mieć, jak mam cię kochać, bojąc się, lecz ty stoisz sam.
Że nie opuszczę Cię aż do śmierci w imię Boga w Trójcy Świętej.
Nagle
Z całego serca, drodzy jubilaci, gromadzimy się w naszej świątyni.
ten krok
Chcemy zawierzyć Chrystusowi Panu Zmartwychwstałemu, Jezusowi Miłosiernemu całe swoje życie.
dnia, czekając na ciebie, kochanie, już nie bój się, kocham cię od tysiąca lat, na kolejny tysiąc czas. Stanął czas, już tylko ty i ja. Odwagę mam, nie pozwolę, by ktoś zabrał ciebie mi. Stoisz przede mną dziś, każdy twój gest i oddech twój prowadził mnie. Jeden krok bliżej. Umieram każdego dnia, czekając na ciebie. Kochanie, już nie bój się, kocham cię.
To szczególny czas i szczególna chwila. Dzisiaj nasze serca w sposób szczególny chcą przytulić się do Jezusowego serca.
Wierzyłam, że
Wszak przeżywamy Wigilię Bożego Miłosierdzia.
przyniósł mi serce Twe. Kocham cię od tysiąca lat, na kolejny tysiąc czas.
Wtedy przed trzydziestu pięciu laty w tej świątyni po przysiędze małżeńskiej, po nałożeniu obrączek przyjęliście komunię świętą.
Bliżej, jeden krok bliżej. Umieram każdego dnia, czekając na ciebie. Kochanie, już nie bój się, kocham cię od tysiąca lat. Na kolejny tysiąc czas. Przez cały czas wierzyłam, że znajdę ciebie. Czas przyniósł mi serce twe. Kocham cię od tysiąca lat. Na kolejny tysiąc czas.